Witam serdecznie ponownie.
I są goście.
No i goście, nasi sąsiedzi, można powiedzieć geograficznie, czyli e, policjanci z Komendy Miejskiej Policji. E, hierarchia hierarchią, ale zaczynamy od dam. Pani Monika Żymełka, oficer prasowy e, Leszczyńskiej Komendy. Dzień dobry, pani Moniko.
Dzień dobry, witam.
I sam komendant miejski policji, pan Krzysztof Nowak. Dzień dobry, panie inspektorze.
Dzień dobry Państwu.
A zaprosiłem państwa w związku z tym, co się dziś po południu, a właściwie wieczorem będzie działo właśnie po sąsiedzku, czyli przy budynku komendy przy ulicy siedemnastego stycznia, wielki festyn leszczyńskiej policji. No i musimy tutaj wyjaśnić parę rzeczy, bo zazwyczaj w środku tygodnia festyny się nie odbywają, a wy robicie właśnie dzisiaj. Dlaczego, panie komendancie?
To właśnie dzisiaj przypada setna rocznica powołania Policji Państwowej i dzisiaj między osiemnastą a dwudziestą drugą zapraszamy wszystkich Państwa na festyn z tej okazji, a jednocześnie będziemy chcieli zaprezentować nasz nowy obiekt, czyli nową strzelnicę krytą.
Właśnie dzisiaj mija dokładnie sto lat, od kiedy Sejm uchwalił ustawę o policji. dziewiętnasty rok, zastanawiam się przez te pierwsze miesiące niepodległości, kto pilnował prawa i porządku w Polsce. Może będzie okazja się tego też na festynie dowiedzieć, bo stoisko historyczne jakieś będzie.
Niewykluczone, rzeczywiście his- stoisko historyczne też będzie miało swoje miejsce na tym festynie. Przy tym stoisku będzie urzędował w cudzysłowie nasz były zastępca komendanta miejskiego policji w Lesznie, inspektor w stanie spoczynku, pan Zbigniew Rogala. On ciągle z nami współpracuje. No i dziś będzie prezentował umundurowanie z czasów Policji Państwowej, dokumenty z tych czasów. No, jeszcze sami nawet tego dokładnie nie wiemy, jakie atrakcje dla nas przygotował, bo ze swoich zbiorów przywiezie mnóstwo eksponatów.
A słyszałem, że zbiory ma imponujące, więc jakiegoś busa chyba musieli się podstawić.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. My bardzo się cieszymy, że będzie tego dnia właśnie z nami.
A dlaczego pora jest właśnie taka wieczorna? Od osiemnastej do dwudziestej drugiej.
Pora tego festynu jest, wiąże się z główną atrakcją festynu, a jest to pokaz multimedialny, widowisko laserowe z elementami pirotechniki. Zostało przewidziane na godzinę dwudziestą pierwszą czterdzieści pięć. Wymagany jest wtedy zmierzch, jak najciemniej. Wtedy dopiero będzie, będzie ono efektowne. To widowisko poprzedzone jest kilkuminutową animacją laserową w tematyce naszego jubileuszu. Myślę, że naprawdę będzie to atrakcyjne, atrakcyjne widowisko. Naprawdę warto na nie przybyć, na które bardzo zapraszamy.
Już pani widziała?
Widziałam fragment tego, tak, robi wrażenie.
Fragment. I robi wrażenie, ciary są na plecach. Wszystko zaczyna się o osiemnastej na terenie, można powiedzieć na podwórzu e, komendy, przy świeżo w piątek oddanej do użytku waszej strzelnicy, z której jesteście bardzo dumni, panie komendancie, prawda?
Tak, oczywiście. Cieszymy się bardzo, że mamy ten obiekt i jest on właśnie u nas. Będziemy z niego korzystać, nie tylko my, ale i policjanci z ościennych komend.
Tego popołudnia i wieczoru nasi instruktorzy zaprezentują wyposażenie strzelnicy, a jest się czym pochwalić, bo jest ona wyposażona bardzo dobrze. Może nieskromnie to brzmi, ale, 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 tak, ale tak jest.
Byłem, widziałem, rzeczywiście robi wrażenie. To jest takie miejsce, gdzie się nie wpuszcza na co dzień tak zwanych cywilów, bo ona służy tylko i wyłącznie funkcjonariuszom, nie jak strzelnica przy trzecim liceum.
Tak.
Więc będzie, proszę Państwa, unikalna okazja, żeby sobie taką prawdziwą policyjną strzelnicę, jak trochę jak z filmów takich amerykańskich o, o policji, bo tam są takie tarcze w kształcie złoczyńców, które jeżdżą na tych takich e, prowadnicach, gdzie rzeczywiście są oddzielone stanowiska, ale strzelania samego nie będzie.
No właśnie, to chciałam dodać, że oprócz tego, że będzie ją można zwiedzić, zobaczyć, porozmawiać z instruktorami, to instruktorzy zaprezentują tam broń policyjną oraz broń z, z własnej kolekcji, bo są oni pasjonatami tej dziedziny, strzel- dziedziny strzelectwa. No ale przede wszystkim będzie to możliwość, że każdy z osób nas odwiedzających będzie mogła poszczelać na multimedialnych trenażerach strzeleckich. Także oprócz tego, że rzeczywiście wyjątkowo dzisiaj każda osoba niezwiązana z policją może wejść do tej strzelnicy i już zapewne ta okazja się nie powtórzy, to jeszcze mieć okazję postrzelać.
I obejrzy z bliska właśnie broń, jakiej używają policjanci, czy jaką mają w swoich zbiorach. Widziałem wykaz tej broni, niektóre sztuki, no rzeczywiście bardzo interesujące, na przykład polska wersja Kałasznikowa albo amerykański karabinek szturmowy M cztery. To są takie rzeczy, które myślę na wszystkich miłośnikach militariów zrobią duże wrażenie. Zwiedzanie przez cały czas trwania festynu, tak?
Dokładnie tak.
Będą oprowadzani, będzie sobie można obejrzeć.
Tak, będzie można zadać pytania.
A przed strzelnicą pokazy. Już po osiemnastej pierwszy pokaz, pokaz yy, z psów służbowych.
Tak, pokaz w wykonaniu przewodnika psa. On zaprezentuje się ze swoimi dwoma czworonożnymi partnerami. Wspomoże go dzielnicowy, który do niedawna też był przewodnikiem psów. Nie chcę zdradzać, na czym one będą dokładnie polegały, żeby zachęcić Państwa do przyjścia i obejrzenia ich. Oprócz tego o godzinie dziewiętnastej pokaz w wykonaniu policjantów samodzielnego pododdziału kontrterrorystycznego Policji w Poznaniu, to tak powszechnie nazywani antyterroryści, którzy pokażą jakby wycinek pościgu za złodziejem, który porusza się samochodem. Będzie to symulacja zatrzymania tego gangstera w pojeździe połączona z użyciem samochodu służbowego jako środka przymusu bezpośredniego, wybiciem szyb w samochodzie, wyciągnięciem tego mężczyzny przez otwór w oknie, no i przekonwojowanie go w wielkim skrócie do jednostki policji.
Ślepaki będą w użyciu.
Myślę, że tak, będzie dynamicznie, szybko, także warto na tą godzinę dziewiętnastą punktualnie właśnie przybyć.
I jeszcze pokazy judo, z tego co słyszałem.
Pokazy judo w wykonaniu juniorów sekcji U K S Junior Lipno pod okiem instruktorów policyjnych Krzysztofa Kubiaka i Mariusza Angelusa. Oni również zaprezentują swoje umiejętności, jak szkolą tych młodzików właśnie z dziedziny judo.
Wiele, wiele różnych innych atrakcji, na które bardzo serdecznie Państwa zapraszamy.
Będą różne stoiska, już mówiliśmy o stoisku historycznym, mówiliśmy o tym, że będzie można sobie broń obejrzeć, ale także wyposażenie policji. To, co najbardziej lubię, będzie można skuć się kajdankami?
Będzie się można skuć kajdankami, będzie można usiąść na policyjnym motocyklu, będą policyjne radio, radiowozy, do których również będzie można wejść do środka, obejrzeć je od wnętrza. Będzie też wyposażenie w postaci stroju służbowego, w który policjanci ubierają się na zabezpieczenia na przykład żużlowe, przymierzyć wszystko, założyć.
Czyli taka zbroja, ten żółwik taki.
Dokładnie, bo tak zwany powszechnie żółw. Będzie stoisko, w którym będzie promowana praca w policji, no i mnóstwo różnych innych atrakcji.
Radiowozy, motocykle, tam z te sygnały będzie można włączyć.
Dokładnie, dokładnie. Będzie z nami też maskotka Wielkopolskiej Policji, Pyrek, co powinno uszczęśliwić najmłodszych naszych gości. On jest zawsze mile widziany, zaszczyci nas dzisiaj swoją obecnością. Dzieci bardzo często robią sobie zdjęcia z jego udziałem. Mnóstwo słodyczy, atrakcji, konkurs plastyczny dla dzieciaków, tak.
A ja szczególnie serdecznie pozdrawiam osobę wcielającą się w Pyrka, będzie koło trzydziestu stopni. Podziwiamy, mam nadzieję, że wodę zapewniacie dla niego. E, proszę Państwa, zapraszamy więc bardzo serdecznie. Wstęp jest absolutnie wolny i zaproszeni są wszyscy, panie komendancie, tak?
Tak, oczywiście zapraszamy wszystkich.
E, czego wam życzyć na święto?
Spokojnej, bezpiecznej służby i również tego samego dla mieszkańców.
A, a dzisiaj zwłaszcza, żeby policjanci byli właśnie do dyspozycji państwa, a, a niekoniecznie musieli uganiać się za jakimiś złoczyńcami, chociaż oczywiście wszyscy policjanci w służbie będą.
Bezpieczeństwa.
Tak, oczywiście.
Bardzo serdecznie dziękuję. Pan komendant Krzysztof Nowak i pani Monika Żymełka, Komenda Miejska Policji w Lesznie. Zapraszamy Państwa na osiemnastą.
Dziękujemy.
Dziękuję.